To nasz kolejny obóz, Smolnik nad Osławą. Tak to wygląda. Wczoraj wieczorem kąpanie w rzece. No, prysznice podobno należą do najwspanialszych. Ale powiem szczerze, jestem troszkę zmęczony. Jakoś się nie wyspałem znowu. No, a na dzisiaj w sumie nie mamy jeszcze planu. W zasadzie ostatni dzień. Nie wiem, czy chcemy tu nocować jeszcze jedną noc, ale całe pakowanie, rozpakowanie namiotu to strasznie czasochłonna sprawa. To raz, a dwa, no gdybyśmy nawet chcieli gdzieś spać pod dachem, to wszystko w Bieszczadach wykupione. No zobaczymy. No i tak sobie za chwilę ruszamy. Jesteśmy w Zagrodzie Chryszczaty, bardzo fajne miejsce, bardzo dobre jedzenie, bardzo klimatyczne wnętrza. To jest miejsce, gdzie też często są różne koncerty, różne koncerty. Ja postanowiłem się pokazać, bo właśnie, kurczę, założyłem, jest ostatni dzień naszej jazdy, a ja ubrałem się założyłem ostatnie czyste rzeczy i po prostu czuję się teraz taki jakiś, nie wiem, oderwany od Bieszczadów, bo wcześniej jeździłem 5 dni w białej koszulce, co było też genialnym pomysłem po prostu, jak na Bieszczady. Także ona teraz, no, odcieni bieli to tam za dużo nie ma na tej koszulce. Raczej to są taka paleta od żółci do brązu. <laughs> Oczywiście to tylko błoto. No, a teraz sprawdziliśmy tracking i okazuje się, że kilku zawodników Poland Gravel Race będzie wjeżdżać na przełęcz Żebrak za chwilę. Właściwie już wjeżdżają. Więc ustawimy się na końcu zjazdu przed pierwszym brodem, żeby po pierwsze może jakoś ich wesprzeć wodą, jakimś może piwkiem, batonikiem. I też poinformować ich, że nie ma sensu bawić się w przeprawy wielkie przez rzekę, tylko trzeba jechać, bo nie da się po prostu przejechać suchą stopą tych 4 brodów, które będą mieli po drodze. Co tam, Kubuś?
No i jesteśmy na trasie Poland Gravel Race i udało nam się już pomóc czterem zawodnikom. Uzupełniliśmy im wodę. Głównie woda ich interesowała. Batony mniej, piwo najmniej. Ale pytali, gdzie jest bar po drodze, także myślę, że jeszcze dojrzeją do tego. No wszyscy narzekają, znaczy narzekają. Najtrudniejszym dla nich etapem był Otryt. I te stokówki kamieniste bardzo, które my zaliczyliśmy w tym deszczu. No tam po prostu ilość laczków była podobno absurdalnie duża. Po prostu ludzie, no myślę, że jadą za szybko tak naprawdę. No a tu mamy jeszcze jednego zawodnika z Poznania. No i czekamy, kto dalej pojedzie. Bo niestety tracking nam się zepsuł, bo nie ma tu zasięgu za bardzo, więc nie wiemy, ile osób jeszcze będzie, ale powinny jechać. Powinni jeszcze jechać inni ludzie. Także poczekamy na nich. Myślę, że postoimy tak długo, aż nam się nie skończą zapasy wody i batoników dla nich. No i oni też bardzo doceniają to, że ktoś w ogóle tutaj dla nich przyjechał, no bo jadą już 236 km około, no praktycznie zdani tylko na siebie. Wracamy sobie z punktu żywieniowego, który zorganizowaliśmy dla zawodników Poland Gravel Race. No po prostu skończyły nam się wszystkie zapasy, rozdaliśmy całą wodę, wszystkie batony. No, ale naprawdę ludzie byli tak zaskoczeni, w ogóle nie wiedzieli, co się dzieje, że w końcu ktoś gdzieś tam po drodze o nich pomyślał, bo byliśmy jedynymi takimi ludźmi na trasie chyba, jak do tej pory przynajmniej. No. A koledzy tak, już świrują oczywiście. <laughs> Zobaczymy, jak się dzień potoczy. Także wracamy do Smolnika. A my przenieśliśmy się już ze Smolnika na koniec świata, jakim jest Łupków i fragment torów kolejowych, który idzie z Łupkowa, z bardzo dużej w ogóle stacji. Jak na to, że jeździ tutaj pociąg podobno raz dziennie w sezonie. No ale jest to stacja jeszcze austro-węgierska, więc bardzo okazała. A przed nami jest tunel. Bardzo fajny tunel, bo z jednej strony wjeżdża się po polskiej stronie, a wyjeżdża się już na Słowacji. No i gdzieś tam po środku tunelu jest podobno tablica, która oznacza granicę państwową. Zapewne w czasie pandemii to było jakoś pilnowane, ale zobaczymy teraz już może. Zobaczymy, czy uda nam się tam wjechać, czy nie. Schron turystyczny na granicy. Bardzo przyjemne miejsce. Łóżeczko, taborecik. Nawet jakieś tam są. Aha, można się chyba wpisać, że się tu było. O, fajnie, fajnie. Klimatyczne miejsce na nocleg.
A tunelu nie widzimy, bo stoimy na jego dachu. Jakoś tak wyszło, że wjechaliśmy zamiast do tunelu, to na jakby pasmo graniczne. No, gdzieś tam przebiega. Gdzieś się zaczyna. Ciężko powiedzieć, gdzie kończy. No, to jest właśnie dworzec w Łupkowie. No i nadszedł czas podsumowania naszej wyprawy, która dobiega końcowi tutaj w Smolniku nad Osławą. Ja stoję właśnie nad tą rzeką, kąpałem się tutaj 2 razy. Bardzo przyjemna woda. Cóż mogę powiedzieć, no, przez te 5 dni jazdy z moimi przyjaciółmi, no myślę, że odczuliśmy zupełną zmianę z trybu życia. Wszystko spowolniło, staliśmy się zupełnie zrelaksowani. Jak sobie przypomnimy ten pierwszy dzień, wyprawę z Lutowisk do Tarnawy Niżnej, to wydaje nam się, jakby to było z miesiąc temu, kurczę, także tyle mniej więcej czuję, jakbym tu spędził czasu. No i zupełnie innego kalibru nabierają jakieś problemy. No w tej chwili są one bardzo odległe, a to, co nam najbardziej zaprzątało głowę, to dokąd pojechać, co zobaczyć i co sobie zjeść. Tak mniej więcej w dużym skrócie. No, także ta część wyprawy dobiega końca. Postaram się to posklejać jakoś, jakiś może film. Nie będzie to łatwe, bo moje ujęcia są chaotyczne. No ale może coś z tego wyjdzie, może kogoś to zainspiruje, może komuś też podpowiem. Postaram się dokręcić jeszcze fragmenty z mapą, gdzie pokażę dokładnie co, jak, gdzie byliśmy, gdzie jest fajny kemping, gdzie są jakieś klimatyczne, fajne miejsca, w których oczywiście nie spotkacie ludzi, bo takie było założenie naszej wyprawy. Ludzi faktycznie spotkaliśmy niewielu, a tych, których spotkaliśmy, serdecznie pozdrawiam, bo naprawdę poznaliśmy tutaj no, parę nietuzinkowych postaci, także no, to było coś, to było naprawdę coś. A teraz zaczynam drugą część mojej wyprawy. Dzisiaj odbieram moją ukochaną narzeczoną z dworca w Rzeszowie o 17:00 i przez następny tydzień będziemy eksplorować bieszczadzkie zakamarki już pieszo. Być może na kajaku również. Także też jestem bardzo szczęśliwy, że ją zobaczę i że razem tutaj dopełnimy tego chilloutu, który się 5 dni tutaj kształtował i rósł, narastał. Obecnie jestem najspokojniejszym człowiekiem na świecie, w ogóle to mi się bardzo rzadko zdarza.
No ale właśnie takie surowe warunki, mycie się w rzece, nie wiem, korzystanie z jakichś wychodków, już oszczędzę wam ujęć, chociaż nie było tak wcale najgorzej, całkiem przyjemne wychodki. Tak czy inaczej, pokazuje to nam, jak bardzo jesteśmy rozpasani cywilizacyjnie i jak bardzo to wszystko zmierza w złym kierunku, no bo skoro przez tydzień można żyć, mając jedną miskę i jeden widelec, no to czy naprawdę potrzebujemy całego tego gówna, które gromadzimy? W zasadzie wszystko, czego potrzebowałem do życia, ważyło te 13 kilo. Owszem, musieliśmy skorzystać z samochodów w pośrodku wyprawy, także de facto wyprawa taka no niezależna trwała, można powiedzieć, że 3 dni. No ale to też nam pozwoliło eksplorować tutaj zachodnią część Bieszczadów bez konieczności przejeżdżania przez te drogi, które już wszyscy dobrze znamy, no i które były dosyć mozolną przeprawą. Także zyskaliśmy co najmniej jeden dzień jazdy na lekko i wykorzystaliśmy go naprawdę dobrze, bo zrobiliśmy tripa ponad 60 km tutaj w okolicy Smolnika nad Osławą. Przejechaliśmy przez Przełęcz Żebrak. No to było coś wspaniałego, praktycznie nie spotkaliśmy nikogo, nie spotkaliśmy też prawie żadnych samochodów po drodze, także to było coś. To było naprawdę coś. Tak czy inaczej cały czas spaliśmy w namiotach. Również na pewno docenię moje łóżko, jak wrócę do domu. Również na pewno będę wdzięczny za te wszystkie małe rzeczy, które po prostu traktujemy jako oczywistość, a tak naprawdę są niezwykłymi luksusami. Być może częściowo niepotrzebnymi, być może to jest jakiś już kompletny przerost potrzeb. No tak właśnie jest w Bieszczadach. No, ja zawsze jakoś wracam pełen refleksji i zadumy, no nie wspominając już o różnych takich historiach z przeszłości Bieszczadów, które też zawsze skłaniają do myślenia o tym, jak to kiedyś Galicja była przepełnionym, tętniącym ludźmi obszarem, a teraz jest to dopiero tak naprawdę kolonizowany obszar na nowo po drugiej wojnie. No, najmniejsze zagęszczenie ludności w całym kraju jest właśnie tutaj. I też myślę, że w dużej mierze najszczęśliwsi ludzie tu mieszkają. Także warto troszkę z tego zaczerpnąć i kultywować to na co dzień. I może jeśli nie można tu przyjechać, no to można siąść nad mapą i pomyśleć, dokąd następnym razem wybierzemy się, dokąd pojedziemy, co zobaczymy, co sobie zjemy i co wypijemy. To są właśnie takie życiowe misje, które sprawiają, że no, po to się żyje właśnie. No, także w tle mostek, wiadukt, nie mostek, dawnej Dawnej kolejki wąskotorowej, oczywiście już nieczynnej. No szkoda, szkoda. Fajnie by było puścić tą trasą jakąś asfaltową ścieżkę rowerową po prostu. Ja myślę, że gmina, która pierwsza na to wpadnie, to <laughs> nie będzie się mogła opędzić od turystów. Pytanie oczywiście, jaki jest stan tych wszystkich mostków po drodze. Ten jest akurat może mniej spektakularny, ale dalej nad Osławą jest taki słynny most, który znajduje się nad zakolem tej Osławy. Nie zobaczyliśmy tego, bo to jest bardzo zarośnięte, w ogóle tego nie widać z drogi. No ale gdyby tutaj puścić tą trasę, no to są marzenia. W ogóle Bieszczady to teren jeszcze mało zeksplorowany turystycznie. Może to i dobrze. Może to i dobrze. Na pewno przyszłością Bieszczadów są rowery i mam nadzieję, że w jakiś tam sposób swoją malutką cegiełeczkę do tego dołożę, chociażby publikując ten film i zachęcając ludzi do tego, żeby spędzili po prostu tutaj czas. Tutaj zostawili swoje pieniądze, swoje ciężko zarobione pieniądze, ale też swoje podatki. Podatek tutaj, chociaż nie, VAT to i tak pewnie znika w jakiejś czarnej dziurze. No w każdym razie lokalnie wspierajcie tutaj tych ludzi, którzy nie mają tu zbyt wielu opcji życiowych, no bo albo się pracuje w lesie, albo w turystyce tak naprawdę, a pozostałe sektory typu handel, no to jest tak niewielkie, że tam zbyt wielu ludzi pracy nie znajdzie. Także wspierajcie tutaj lokalnie nasz kraj. No chyba o to chodzi, żebyśmy wszyscy mieli jedną misję, żeby było po prostu coraz fajniej, coraz lepiej. Ach, się znowu oczywiście rozgadałem, no ale nie mam specjalnie co robić <laughs> teraz, mam mnóstwo czasu, muszę dojechać na 17 do Rzeszowa, a jest 11, więc gdzieś tam po drodze się jeszcze pewnie zaszyję na jakiś widoczek, może krótką drzemkę. No bo nocleg w namiocie wiadomo jaki jest. No i będę leciał na Rzeszów. Wielkie pozdro tym wszystkim, którzy to oglądają. No duży szacun, że chce się wam mnie słuchać. Bardzo mi miło. Trzymajcie się, mam nadzieję, że do zobaczenia na szlaku.